Byliście kiedyś w cyrku? Ja też byłem kilka razy. Ja wiem, że wszyscy kochają klauny, ale to jak on chodzi po tym sznurku i nie spada, wow, pełen podziw. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Po wyjściu z synagogi przyszedł do domu Szymona. Teściowa Szymona miała wysoką gorączkę i wstawiali się za nią. On stanął nad nią i rozkazał gorączce, by ją opuściła. Uzdrowiona natychmiast wstała i usługiwała im. A kiedy zachodziło słońce, wszyscy, którzy mieli u siebie cierpiących na rozmaite choroby, prowadzili ich do niego. On zaś na każdego kładł ręce i uzdrawiał. Z wielu też wychodziły demony, krzycząc: Ty jesteś Synem Bożym. A on gromił je i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że jest Chrystusem. Gdy nastał dzień, wyszedł stamtąd i udał się na miejsce odludne, a tłumy szukały go i przyszły do niego. I zatrzymywali go, by nie odchodził od nich. Lecz on powiedział do nich: Trzeba, abym i innym miastom głosił Ewangelię o Królestwie Bożym, bo na to zostałem posłany. I nauczał w synagogach Judei. Żeby wybudować blok, potrzeba wykopać porządne fundamenty. Gdy budowali mój blok, no to musieli tam wykopać taki ogromny teren i cały ten piach, tę ziemię, która tam była, sypali kilkadziesiąt metrów obok bloków, które teraz stoją. Dzięki temu mamy piwnicę, są wylane porządne fundamenty, blok stoi do dzisiaj, a było to już no, dobre kilkanaście lat temu. Dzięki temu, że wykopali te fundamenty i przesypali tę ziemię, to właśnie w oddali, nie tak daleko od mojego bloku, powstały nazwane przez nas górki piaskowe. Górki piaskowe to właśnie były te takie dość wysokie nasypy tej ziemi, która została z tych fundamentów, która była kapitalnym miejscem dla, dla mnie jako młodego chłopaka, mojego brata, dla dzieci z podwórka, do tego, by zrobić tam oczywiście bazę. Gdy tylko odkryliśmy te tereny, zaczęli, zaczęliśmy swoją pracę. Weszliśmy na tę górkę, na początku trzeba było zrobić konkretne wejście, jakąś tam linę, żeby dało się wspiąć i każdy miał swoje zadania. Ja na przykład byłem odpowiedzialny, żeby tutaj zarządzać trochę całością, żeby przygotować powiedzmy takie jedno miejsce do spotkań. Marek, mój brat, robił coś tam innego, Kasia robiła coś innego, Kuba i tak dalej, i tak dalej. Każdy miał swoje zadanie, obowiązki były podzielone, dzięki czemu to tworzenie tej bazy zaczęło funkcjonować, a potem mogliśmy się w niej bawić, przeżywać wspaniałe przygody.
E, tak to działa, moi drodzy, że my potrzebujemy pewnej równowagi, pewnego balansu, gdy chodzi o aktywności, których się podejmujemy, bo sami często wielu rzeczy nie ogarniemy. Taki inny przykład. W parafii mojej, gdzie teraz pracuję w Zawierciu, prowadzę wspólnotę ministrantów. Jest ona dość duża, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu ministrantów. Ciężko byłoby to samemu prowadzić, dlatego zawsze co roku powołuję tak zwany zarząd, czyli grupę takich kilku zaangażowanych animatorów, którzy pomagają mi prowadzić właśnie tę wspólnotę. I tak na przykład w minionym roku było nas trzech, w sensie ich trzech plus ja, Adam, Wiktor i Michał. I razem w czwórkę mogliśmy prowadzić tę wspólnotę poprzez formacje, wspólne jakieś wyjazdy, wycieczki, bycie razem, integrację i tak dalej. Dzięki temu ta wspólnota funkcjonuje i przynosi przepiękne owoce. Potrzeba umiejętności dostrzeżenia ilości zadań, które są przed nami oraz umiejętnego rozplanowania tego. Po prostu potrzeba nam balansu, tej równowagi, bo gdyby ten, co chodzi po tej linie w tym cyrku, stracił równowagę, no to szczęść Boże. I moi drodzy, zobaczcie, spójrzmy na Jezusa. Zobaczmy, jak On uczy nas właśnie tej równowagi. Po wyjściu z synagogi przychodzi do domu Szymona. Teściowa Szymona ma wysoką gorączkę, więc Jezus się za nią wstawia. On stanął nad nią, rozkazał gorączce, by ją opuściła. Uzdrowiona natychmiast wstała i usługiwała im. Zobaczcie, Jezus po pierwsze idzie do domu swojego przyjaciela, do domu Szymona Piotra. E, mamy taki obraz Jezusa, który potrzebuje też takiej normalnej przestrzeni, takiej bliskiej. Tam się znowu okazuje, że jest chora kobieta, teściowa Szymona Piotra, więc ją uzdrawia. Idziemy dalej. E, kiedy zachodziło słońce, wszyscy, którzy mieli u siebie cierpiących na rozmaite choroby, prowadzili ich do niego. A on na każdego kładł ręce i uzdrawiał. Widzimy drugi obraz. Jezus trochę siedzi w domu, tam też popracował, ale potem wychodzi i posługuje ludziom, którzy do niego przychodzą. Uzdrawia, wkłada ręce i tak dalej. Na tym się nie kończy. Dalej y, słyszy o demonach. Z wielu też wychodziły demony, krzycząc: Ty jesteś Synem Bożym, a on je gromił i nie pozwalał im mówić. Jezus wypędza demony y, i zamyka im usta. Idziemy dalej. Gdy nastał dzień, wyszedł stamtąd i udał się na miejsce odludne. Dlaczego Jezus idzie na miejsce odludne? Hm. Wiemy to bardzo dobrze. Wychodzi po to, żeby się modlić. Jezus w tym całym swoim zapracowaniu, tych wszelkich aktywnościach, które podejmuje, znajduje czas, by być sam na sam z Ojcem, na tym miejscu odludnym, na jakimś pustkowiu. Wie, że to jest ważne, dlatego znajduje na to czas. Tłumy szukały Go i przyszły do Niego, w końcu Go znaleźli. Lecz On powiedział do nich: trzeba, abym i innym miastom głosił Ewangelię. Przychodzi moment, w którym Jezus wstaje, bierze swoje rzeczy, bierze apostołów i lecimy dalej. Zmienia miejsce, idzie w kolejne, w kolejne środowisko, gdzie może głosić Ewangelię i czynić znaki.
Jezus jest zrównoważonym Bogiem, jest zrównoważoną osobą, która potrafi zachować balans codzienności. My mamy taką tendencję, że trochę nas przechyla. To znaczy wrzucamy się w coś i tylko w tym siedzimy. Podobnie jest z pracą, z naszą edukacją, z naszymi relacjami. Warto jest troszczyć się i w ogóle zobaczyć, tak wprawdzie, tak serio wprawdzie, jak dzisiaj wygląda twój balans życiowy. Czy możesz powiedzieć, że jesteś osobą zrównoważoną? Nie chodzi mi tu o jakieś zaburzenia psychiczne, ale chodzi mi o, o rzeczy, których się podejmujesz, o twoje obowiązki. Czy jest dobra ilość czasu na pracę, na rozrywkę, na odpoczynek, na sen, na bycie z ludźmi, których kochasz. Potrzeba tutaj dużej mądrości. Gdy idziesz przez życie i trochę cię rzuca na boki, to możesz się niepokoić. Może brakować ci spokoju w twoim życiu. Dlatego pomódlmy się o to, by Pan Bóg dawał nam pokój, spokój ducha, byśmy byli otwarci na to, co przynosi nowy dzień. Módlmy się o to wspólnie. Daj, o Panie, abym w spokoju ducha zaakceptował wszystko, co przyniesie mi ten dzień, który się rozpoczyna. Daj, abym całkowicie poddał się Twojej świętej woli. O każdej godzinie tego dnia udzielaj mi proszę wskazówek i wspieraj we wszystkim. Naucz mnie przyjmować ze spokojem wszystko, co otrzymam w ciągu dnia, z mocnym przekonaniem, że wszystko przychodzi z Twojej świętej woli. Kieruj moimi myślami i uczuciami we wszystkim, co robię i mówię. Kiedy przytrafi mi się coś nieprzewidzianego, nie pozwól mi zapomnieć, że wszystko pochodzi od Ciebie. Naucz mnie szczerze i mądrze zachowywać się wobec każdego członka mojej rodziny, nie jątrząc i nie zawstydzając. Daj mi siłę, Panie mój, abym znosił zmęczenie i wszystko inne, co przyniesie nadchodzący dzień. Prowadź moją wolę i naucz mnie modlić się, wierzyć, mieć nadzieję, cierpieć i przebaczać, kochać i modlić się do Ciebie obecnego we mnie. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Bardzo Wam dziękuję za kolejny odcinek, za kolejne spotkanie, za kolejną wspólną modlitwę. Taka jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała, to Wam powiem. Za moich czasów, jak byłem jeszcze młody, jak byłem dzieckiem, dawno, dawno temu, wy może tego nie pamiętacie, to były takie zabawki, bączek to się nazywało. I to było takie, takie urządzenie, że to się tak nakręcało i to się tak kręciło. I to takie wydawało czasami dźwięki, a czasami po prostu ładnie wyglądało, jak się tak kręciło. I jak długo trzymał tę równowagę, ten bączek, jak długo się kręcił, no to wtedy działało. A jak się skończyło, no to kładł się na ziemię. I moi drodzy, No w życiu chyba też łatwiej jest zachować ten balans, jeśli jest ktoś, kto ma nad nami rękę, kto nas popycha, kto nas ładuje. Oczywiście w pierwszej kolejności jest to Jezus, ale też Pan Bóg stawia na naszej drodze ludzi. Więc może warto też dzisiaj podziękować za tych ludzi, którzy pomagają nam iść w dobrą stronę z równowagą w sercu. Na tę wdzięczność, na ten dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.